Siemano widzowie, z tej strony Kero, jak zawsze na tym kanale, a dzisiaj pokażę wam sposób na automatyczną farmę trzciny. Ona jest nie tak do końca jak na innych poradnikach, ale jest trochę taka inaczej zrobiona, bo uznałem, że tak będzie lepiej, bo po prostu nie zawsze trafiało to do wody i... O, zobaczcie, nie zawsze to trafia do wody i nie zbiera, ale teraz i tak myślę, że jest dobrze, bo wtedy w ogóle przeskakiwało na drugą stronę, nie? Dlatego teraz uważam, że może być dobrze, bo naprawdę nie miałem już siły, tak ciężko mi się to robiło, już byłem tak wkurzony, ale jestem tutaj, żeby wam pokazać, jak zrobić właśnie taką farmę i jak ona działa. A tutaj jest poprzednia farma bambusa, jeżeli nie widziałeś, sprawdź na ostatnim odcinku. A my już bez przedłużenia lecimy do odcinka, tylko zostaw jeszcze łapę i suba z dzwoneczkiem, żeby takie coś cię nie ominęło, bo naprawdę chciałbym i bardzo by mnie to wspierało. Więc tak na początku macie tu wszystkie potrzebne rzeczy. Wszystkiego jest praktycznie po 16. O, tutaj jest jedynie 18 i dwie wody, dlatego jest taka różnica, ale my sobie już zaczynamy. A zaczniemy od wykopania sobie dziury na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 kratek. Ja chyba jak tam się robi taki profesjonalny, to to nie jest na 9. 1, 2, 3, 4, 5. Co ja mówię? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dobra. Jak już mamy na 9, to to powiększamy. Powiększamy. Dajemy tutaj dwie skrzyneczki. Ja tam dałem do chesta. Tak, jest. Są dwie skrzyneczki. Dajemy na to hopery. Hop, hop. Uznałem, że tak to będzie lepiej działać. Tak, robimy tak, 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 tak. Wskakujemy tu. Rozlewamy wodę. Pięknie. Dajemy tutaj wszędzie trzcinę. Hop, pięknie. Tak jak mówię, to jest bardziej farma taka w moim stylu, nie? Poczekajcie, bo coś tu jest chyba nierówno. Nie, no dobra. Równo jest wszystko. Jak chcecie tak zacząć, to stawiacie sobie bloczek, lecicie, pyk i tak stawiacie pistony wszędzie. I z drugiej strony to samo. Dobra, jak już mamy, to niestety tu muszę zniszczyć redstone, bo będzie nam się to wszystko psuło. Dajemy tutaj bloczki drewna, z drugiej strony tak samo. Dobra, jak już mamy, to dajemy tutaj właśnie takie sobie te obserwery. Nie wiem, czy dobrze mówię, ale jakoś tak. Dajemy sobie... A, trzeba tak. Hop i hop. Dobra, jak to już mamy, no to lecimy z redstone'em po jednej i po drugiej stronie. I farma wygląda na skończoną, dlatego teraz testujemy takim sposobem, że pyk.
Pyk. Pyk. Wszystko działa idealnie. No i teraz jak będzie wam trzcina rosła, to nie będziecie się musieli martwić o ścinanie, bo jak widzicie, wszystko działa samo. Dlatego to jest piękne według mnie w tej farmie, że zobaczcie, i z tego nie są nawet najmniejsze te. Najmniejsze, jak to się nazywa? Przychody. Tak, dobrze mówię? Jakoś tak, nie? No, nie są jak najmniejsze. Tu jeszcze jak coś wam wyleci, to i tak leci do skrzynek, bo widzicie, tu są te hopery. No i co? Piszcie, jak wam się podoba to, czy pomogłem. A ja bym się z wami żegnał. No i zapraszam na kolejne odcinki, bo tam się widzimy już z inną energią, bo to są odcinki dłuższe, nie takie krótkie, poradnikowe, tylko dłuższe, dlatego zapraszam i żegnam się z wami. Do zobaczenia.